Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy bili herosów eventowych, będziemy bili herosów pewnie normalnych, będziemy pewnie może jakiegoś tytana bili, będziemy bili E dwa, będziemy dropili legendy. A jakie legendy, to zobaczycie. To zobaczycie, moi drodzy, jakie to będą legendy. Ja już powoli tych zwyklaków nie mogę bić, znaczy brać niestety, z tego względu, że kończy mi się miejsce w torbach, a nie chce mi się schodzić, kurde, do na opa się ty szczęt był, ale jeszcze ubity jest. Dobra, to szybko relogniemy na złodziejską manierkę i ubijemy sobie i ubijemy sobie taką E dwa, jaką jest Furuk. Po Furuku może pójdziemy na Zagaja, niech ten szczęt się spokojnie zrespi i na samym końcu w dzisiejszym odcinku jako ostatniego bijemy Burka, bo w poprzednim odcinku Burek pokazał nam, że jest to E dwa, która lubi się popisywać i być gwoździem programu, więc dzisiaj Burkowi zagwarantujemy to, że będzie on gwoździem programu i że będziemy go bili jako ostatniego, bo wtedy daje najlepsze dropy. Wywnioskowałem to po ostatnim odcinku i chyba też nawet po przedostatnim, ale po ostatnim na pewno, bo to Herko, które spadło jako ostatnie, znaczy właściwie nie jako ostatnie, tylko gdy Burek był jako ostatni bity, no to pokazało, że chyba jednak trzeba go jako ostatniego bić i wtedy będą bardzo dobre dropy. Więc sprawdzimy to w tym odcinku, sprawdzimy to w tym odcinku. E, idziemy teraz na zagajników. Użyłem ostatni zwój do zagajnika, do dzikiego zagajnika, więc mam nadzieję, że z tych E dwa spadnie mi ten zwój. Proszę, niestety nie, miedziane bransolety chyba to były. Więc idziemy na poskramacza hydr i to jest ostatnia szansa, żeby ten zwój zdobyć, naprawdę. Teraz nie chcę dropnąć, nie chcę dropnąć legendy, tylko chcę dropnąć, chociaż w sumie, dobra, legenda albo zwój. To jest to, co bym chciał dostać z poskramiacza hydr. Mam nadzieję, że mi się uda. Jako że jest początek odcinka, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby napisać piękny komentarz, żeby zostawić subskrypcję i kliknąć dzwonek i wbijać na streamy. Zapraszam was na streamy, bo się bardzo dużo rzeczy ciekawych dzieje. A jakich? O kurde, no bardzo dużo ciekawych, więc... Czekajcie, Furuk, Beret, Pogromca, Szczęt, dobra, Szczęt i Burek, Szczęt i Burek. Burka zostawiamy oczywiście na koniec, bijemy sobie tego szczęta pięknego, ze szczęta dropi głowa zbira, w sumie powinienem ją wziąć, ale nieważne. No i beścior, czyli Burek na sam koniec. Wbijajcie na stream, bo się bardzo dużo dzieje, szukamy bardzo dużo herosów, bijemy też tytanów, kolosów zdarza się również ubić, zdarza się tepnąć legendę albo na przykład osiem legend. Aha, no Burka specjalnie dałem na koniec i gnój nic nie potrafi nawet rzucić, nawet głupiego unikatu. No ale dobra, może w następnym biciu. Tak, więc zapraszam was na te na streamki. Czasami zdarzy się, że rozdamy jakieś zaproszenie na świat prywatny, więc warto wbijać na streamy, być z tym na bieżąco. Zazwyczaj są one, są one prawie codziennie i zazwyczaj w godzinach od dwudziestej, od dwudziestej pierwszej do godzin późnych nocnych albo i czasami porannych, więc zapraszam na streamki. Ja robię cięcie, zaraz kolejny przelot po E dwa i postaram się jakiegoś herosa znaleźć, bo szukam herosów na Unii. Przeszukałem już chyba naprawdę z dziesięciu i żadnego nie ma, więc teraz jeszcze Vivę skończyłem szukać i też jej nie ma, więc jestem załamany, ale może w końcu się trafi. Zajęta.
Zajmuję przedmiot lodowa piękność, bijemy befankę i teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, tu i auto. No dobra. Coś nie działa chyba. Demonis, postaraj się. Postaraj się, Demonisek. Dobra, legi nie ma, ale są kulki. To kulki w sumie warto wziąć. Dobra, kolejny przelocik, to będzie pierwszy <laughs> przelot, na którym nie mam zwojów na zagaję, więc będę musiał z buta zapierdzielać normalnie, więc chyba wolę mieć to za sobą. Albo dobra, ubijemy jeszcze, ubijemy jeszcze Furuka i później pójdziemy na tego zagaję, żeby mieć z głowy już to latanie z buta. Normalnie, jak o tym myślę, to aż mi coś strzela. Ale dzisiaj e, tytuł dzisiejszego odcinka brzmi, jak zresztą widzicie, jak zresztą widzicie, że Burek gwóźdź y, odcinka, czy gwóźdź programu, coś takiego y, wymyślone, więc Burek dzisiaj jest bity jako ostatni, no, żeby pokazał w końcu, wiecie, żeby zaprezentował w końcu jakąś legendę być może, albo jakieś herka chociaż, żeby rzucał, to już by było coś. No dobra, więc tak, z poskremacza niestety nic, totalnie, nawet żadnego zwyklaka, a najbardziej zwyklakiem, którego potrzebuję, takim zwyklakiem jest oczywiście zwój. Zwój normalnie, no zwój, no gościu, dawaj, dawaj, dawaj pogromca, wierzę w ciebie, że możesz dać mi zwój, proszę cię. No, dzięki. Fajny, fajne to było, powiem wam, to było dość fajne. Pójdziemy sobie z buta, jeżeli nie dropnie z Manticory zwój, w co wierzę, że dropnę, wierzę, że dropnie, wierzę z... O Jezus, ty, o kurna, ty, ale mam zaplątany język. Dobra, to chyba tytuł odcinka trzeba będzie zmienić na mam zaplątany język i nagrywam odcinek z Margonem, co jest bardzo profesjonalne. Chyba taki odcinek, taki tytuł na tym odcinku byłby lepszy. Wierzę, że dropnie zwój z Manticory, ale jeżeli nie, to od następnego przelotu będę robił cięcia, żeby nie tracić tyle czasu, bo ubiliśmy niby już Bereta, Furuka, no i teraz Manticore. Aha, budków nie ma, super. Znaczy nie ma zwoju, ale są budki. E, więc bijemy sobie jeszcze dbeściak, czyli szczętal jest gładki i ze szczęta przelogowujemy się na beściora i bijemy sobie beściorkiem Burka, który jest gwoździem programu, gwoździem dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że on pokaże to, że on pokaże, że beścior, dobrze robisz, że bijesz mnie jako ostatniego, bo patrz, że daje ci patrz, że daje ci właśnie w tym momencie taki przedmiot, jakim jest szata orczego Warlocka. Dzięki, dzięki. To co? Szukam herosów dalej na tym Unii, tam jest patola totalna, nic nie mogę znaleźć totalnie, ale mam nadzieję, że w tym odcinku legenda również będzie, znaczy to jest pewne, że ona będzie, ale że będzie nie jedna, a może i więcej, kto wie. Czapka łowcy legend zajęta, dobra. Zajmuję czapkę łowcy legend, a dropi... O, gówno totalne. Totalne gówno. Dobra, to bijemy tego przewodnika w trójkę.
Dobra, kolejny przelot. A, muzyki nie ma, ale patrzcie, magiczny przycisk i już muzyka jest. O kurna, ty jak głośno. Czekajcie, trochę ją ściszę. O dobra, tak będzie gites, żeby troszkę tam leciutko sobie prykała w tle, ale żeby mnie nie zagłuszała, bo to ja jestem najważniejszy na odcinku. <laughs> Dobra, nieważne. Tak, to ubite, teraz relogniemy sobie na szczęta, zacznijmy od tych mniejszych e dwa. Więc bijemy sobie szczęta, po szczęcie lecimy. O kurna, panie, szczęt to normalnie chyba gwóźdź odcinka się robi, a nie tam jakiś burek. Czy ja to biorę? Nie biorę tego, bo w sumie mi nie jest to jakoś, jakoś e, mocno potrzebne, ale przelogujemy się na... A dobra, na złodziejską pieczęć ubijemy sobie bereta, o ile stoi, bo przed chwilą się logowałem i go nie było, ale tak, już zdążył się zrespić, więc jest gites. Bijemy sobie tego pięknego bereta. Niestety nie biorę, albo dobra, mam cztery miejsca. To jest chyba więcej warte, tak? Tak, to jest więcej. Dobra, to biorę sobie te dwa zwyklaczki. Teraz relogniemy sobie na pęk wytrychów, czyli ubijemy sobie zagajników i trzymajcie kciuki, żeby w końcu dropnął ten zwój. No proszę, zwój na zagaj to chyba nie jest wiele. Manticora, nie chcę legendy, dawaj zwój. Daj tylko mi zwój i ja będę zadowolony. Aha, dobra, dzięki. To robię cięcie zgodnie z umową. Dobra, bijemy opka. Pa, na pala chciał. To niestety nie, no dobra. Ale mieczyk będzie miał. Ja ich nie biorę. Wygotowany czerep zajęty. Aha, no dobra. Nawet nie mam miejsca, żeby to wziąć. No i po cięciu, witam serdecznie po cięciu. Co tam robiliście przez to cięcie? Pewnie nic, bo nic nie zdążyliście zrobić. Bo niestety to ja musiałem spędzić bardzo dużo czasu, żeby przebić się przez te gąsza, przez te trawy, przez te szlaki margone niezabezpieczone, żeby dostać się do pogromcy gryfów i z niego nie dropnąć totalnie nic. Ale mam nadzieję, że z tego poskramiacza, no kurde, dropniemy ten zwojek, proszę, no proszę, proszę, zwojek, nie wymagam dużo, naprawdę. Jeden zwojek i jest git poskramacz, dawaj, jeden zwojek. No i zajebiście, dzięki. Powiem tak, poskramiacz hydr to jest jednak zarąbisty gościu, żeby nie powiedzieć zajebisty, a i tak powiedziałem, ale nieważne. Lecimy teraz na burka, przelogowujemy się na beściora, bijemy burka, oczywiście na szybkie, bo po co na turce, jak na szybkie, no właśnie, no i o tym mówię, burek to jest gościu, który musi być bity jako ostatni w kolejce, bo to jest gwóźdź odcinka, no co wam tu będę mówił. Dobra, burek jest ok, ale w następnym bicie poproszę, jak nie o legendę, to chociaż o hero. Robimy złotka. Lega na pewno spadnie, o właśnie. O ty, dobrze sypnął. Naprawdę dobrze sypnął. Biorę wszystko.
No i dobra, gościu, lecimy z kolejnym biciem, co się pierdzielić, kolejny przelot po dwójkach. No i dobra, ty, o, powiem tak, to nie jest najgorsza opcja. Najgorszą opcją byłoby nic nie dropnięcie, nie dropnięcie niczego, totalnie, a jest kusza z swawolnego szczęścia, co oznacza, że chyba ten przedmiot, e, przedmiot, Jezus, chyba ten przelot nie będzie najgorszym przelotem. Jak już mamy Unii, no to zobaczymy, jak dwójki inne się również o to postarają. Czy... W, o Jezus, Fowerk? Nie, kurwa, nie Fowerk, moment, moment. Foruk, o Jezu, Furuk właściwie. Czy Furuk coś odda? Niestety nie, ale dobra, ale dobra, ale dobra. Mamy szczęta, może szczęt na świecie Infinity odda jakąś piękną rzecz. Uwaga, uwaga, szczęt niestety nie, chociaż w sumie płonąca pochodnia jest dość ładnym przedmiotem, ale nie takim, o jaki, o jaki nam chodzi. Więc teraz tak, to ubite, to ubite, to ubite, więc teraz pęk wytrychów. No i on leci już na zagajników. Na szczęście zagajników będziemy mogli bić sobie jakby na jednym przelocie z tego względu, że nie będę musiał robić cięcia, bo mamy, o właśnie, taki piękny zwój, taki piękny zwój mamy i mamy już sześć takich zwojków, więc elegancko, elegancko, totalnie elegancko. Lecimy sobie na pogromcę gryfów. Jeżeli by dał jeszcze jeden zwojek, to nie byłbym y, tym faktem zdenerwowany, gdyż zwojków nigdy za wiele. Jak widzicie zresztą, kurde, te zwojki idą tutaj normalnie jak nie wiem co. On daje nam złotą szablę. Ładny przedmiot, ale go nie biorę, bo nie przyda mi się za bardzo. Wolałbym na przykład, pomyślmy, no na przykład legendę jakąkolwiek. To by było coś, żeby z takiej dwójki dropnąć. Jeszcze z pogromcy żadnego nie dropnąłem nigdy legendy. Nigdy z żadnego pogromcy, znaczy z żadnego zagaja, o może tak to powiedzmy, nie dropnąłem legendy. A może się to wydarzy na tym odcinku. Kto wie, kto wie, moi drodzy, kto to wie. Jeszcze oczywiście jako ostatni beścior, który bije, który bije Burka. Burek czeka już na niego, a zaatakuje jako, w sensie dowódcę zaatakuje samego, a nie jego obstawę. No i niestety nic nam z tego nie dropi, ale jako że Burek jest gwoździem odcinka, to wydaje mi się, że on jeszcze nas zaskoczy. No ale co już, chyba następny przelot będzie ostatnim, jak dobrze myślę, albo przedostatnim. Zaraz zobaczymy. Herosów na Unii nie ma, to jest totalna patola. No szukam, szukam cały czas i nie ma nic. No nic, kurna gościu, no nic. Porażka. Królewska czapka zajęta, okej. Królewska czapka zajęta i czapki dropnęły, ale chyba nie królewskie. Coś mi się wydaje. Rękawiczki zajęte. Bijemy. osiem osób. Aha, i gówno totalne, obsrane. No i dobra, moi drodzy, ostatni przelot po dwójkach, ale mam dla was malutką niespodziankę, totalnie malutką niespodziankę, jaką będzie, no nie wiem co.
Jak wam się wydaje, możecie napisać w komentarzu. O Jezu, ale dziwnie to powiedziałem. Jezus, dzisiaj w ogóle jest jakiś totalnie dziwny odcinek. Eee... No ale dobra, nieważne, bo się zaraz zakręcę, będę jakieś pierdoły totalne gadał, mimo że już pewnie ten odcinek jest nimi przepełniony. Wiecie co, coś sobie usunę. Dobra, usunę ten unikatowy pierścień, żeby wziąć tą unikatową broń piękną. Eee, oczywiście niespodzianką jest, jest heros, którego znalazłem na Unii po około dwóch i pół godziny, coś takiego, dwie i pół godziny chyba szukałem herosów na Unii, wszelakich, naprawdę totalnie wszelakich. I w końcu udało mi się jakiegoś znaleźć. A jakiego, wiecie co? Może ubijemy go teraz, żeby nie było przypału, że ktoś mi wbił i go ubił. Jest to perski książę znaleziony w korsarskiej grocie P dwa. Chyba tak, korsarska grota P dwa. Już nie pamiętam tej nazwy, ale chyba taka właśnie. No i piękny Chalcedon. Czy się z tego cieszę? W sumie tak, w sumie tak, z tego względu, że nie mam żadnego Chalcedonu w torbach. Jak zresztą możecie zauważyć, nie mam totalnie żadnego Chalcedonu, więc przyda się to pod, pod kolejne szukania herosów na tej postaci, w sensie pod kolejne szukania, pod kolejne szukania Persa. Persa oczywiście jest, już nie umiem się wysłowić, ale dobra, bijemy pogromczyni Manticore i z niej lecimy od razu. Dobra, piękny łuczek, bardzo się cieszę, pogromczyni, że dałaś mi, okazałaś mi taką łaskę i dałaś mi tak piękny przedmiot, tak piękny przedmiot. Lecimy na pogromcę gryfów, z pogromcy gryfów idziemy na poskramacza hydry, z poskramacza hydry lecimy prosto na ostatnią E dwa w tym odcinku, którą będzie oczywiście gwóźdź tego odcinka Burol, Burkok, Burkok Lorulk, tak? Dobrze to mówię? Chyba tak. Jak nie, to napiszcie mi w komentarzu, poprawcie mnie. Pamiętajcie, że jako że jest ostatni, yy, koniec odcinka, pamiętajcie o tym, że jeżeli odcinek wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej odcinków, jeżeli chcecie częściej odcinki, jeżeli chcecie kolejne odcinki z dropieniem legend, yy, to napiszcie w komentarzu, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się ten odcinek podoba, pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału na YouTubie i wbijaniu na streamy, bo są bardzo fajne. Super atmosfera, super ludzie tam wbijają, naprawdę mega ogarniętych mam widzów, z czego się bardzo cieszę oczywiście, bo o to walczyłem przez tyle lat, żeby mieć właśnie taką armię, z którą mogę sobie na streamkach pogadać o wszelkich rzeczach, niekoniecznie związanych z grą, ale też czasami pośmieszkować, czasami popierdzielić takie głupoty, że aż głowa boli i ludzie muszą później się na terapię do psychologa zgłaszać, jak wychodzą z mojego streama, więc niemalże codziennie od godziny około dwudziestej, dwudziestej pierwszej do godzin około, około nocnych, tak możemy to nazwać, bo czasami to jest pierwsza, czasami to jest druga, czasami to jest czwarta, czasami w pół do piątej, więc, więc czasami spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu. Ja jeszcze przeloguję się na Debeściaka, bo podobno się zrespił szczęt, tak mi wspomniał pewien minutnik na ucho, więc w tym odcinku to na tyle. Czy szczęt będzie? Jest szczęt, więc jeszcze na sam koniec ubijemy sobie szczęta. I w tym odcinku to na tyle, moi drodzy. Jeżeli chcecie kolejne łapy w górę, subskrypcje, dzwonki, wbijajcie na streamy, komentujcie pięknie filmy.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nauczony już z poprzedniego odcinka, jak trzeba się teraz żegnać z tym ramieniem, odsuwam go i się z wami żegnam tak jak zawsze. <laughs> Trzymka, elko.